Po roku przerwy spowodowanej lockdownem rozegrana została trzecia edycja biegu szklarskiego organizowana przez N S G Group oraz Miejskie Ośrodki Sportu i Rekreacji w Sandomierzu i Tarnobrzegu. W tym roku zmieniono trasę biegu głównego, który rozpoczął się przed Zamkiem Tarnowskich w Tarnobrzeskim Dzikowie, zakończył zaś na bulwarze Józefa Piłsudskiego w Sandomierzu. Łącznie do przebycia był liczący nieco ponad dwadzieścia jeden kilometrów dystans.
Pierwszy bieg to był z zakładów w Chmielowie do zakładów w Sandomierzu, dwadzieścia pięć kilometrów. Teraz chcieliśmy pokazać również te ciekawe miejsca, ciekawe miejsca w Tarnobrzegu i ciekawe miejsca w Sandomierzu i po drodze oczywiście.
Wydaje mi się, że w tym roku ta trasa była taka optymalna. Wystartowaliśmy z super miejsca, z Zamku Dzikowskiego, z Parku Dzikowskiego, gdzie można czuć się świetnie. Kończymy też w pięknym miejscu tutaj na bulwarze nad Wisłą. Po drodze przez długi okres, kilka kilometrów już przed metą można było zauważyć panoramę Sandomierza, a sama końcówka, gdzie wpadało się na most i cały Sandomierz był przed sobą, no to już po prostu jestem pewien, że niosło, niosło zawodników tutaj do samej mety.
Obok biegu głównego dla uczestników przygotowano również liczące pięć i pół kilometrów szklaną piątkę i Nordic Walking. Tegoroczna edycja biegu szklarskiego miała rekordową frekwencję. W sumie na wszystkich trzech dystansach rywalizowało sto sześćdziesiąt osób.
Jestem bardzo zadowolony tą frekwencją w tym roku, bo trudno było przewidzieć, jak, jak, jak ludzie odpowiedzą na, na tą imprezę i szczególnie w tym okresie pandemii, ale, ale mamy rekord naszej, naszej imprezy. Do tej pory najwięcej mieliśmy stu trzydziestu sześciu w pierwszych zawodach, więc teraz udało się poprawić to o trzydzieści osób. No jest super, jest super.
E, bardzo fajny bieg. E, biegłem półmaraton dzisiaj, to był mój taki pierwszy oficjalny półmaraton, więc e, debiut. No troszeczkę zapłaciłem frycowe, ale siedemnasty wynik, więc myślę, że najgorzej nie było. Trasa bardzo fajna, płaska, w miarę szybka, e, troszeczkę szutru, więc fajnie się biegło, natomiast no, troszeczkę taktyka zawiodła, jak to przy, e, przy debiucie, troszeczkę za szybko na początek, ale myślę, że za, za rok coś poprawimy, urwiemy kilka sekund.
Bardzo się podobało. pięć i pół kilometra na kijkach. Przyjechaliśmy aż z Warszawy, żeby wziąć udział.
Tutaj do rodziny w odwiedziny, a przy okazji, dlaczego nie, jak był, były te zawody, mówimy, skorzystamy oczywiście. Sandomierz bardzo urokliwe miasto, tereny fajne. Nawet żałuję, że, że było mniej, mniej podbiegów, bo ja to lubię, ale ulicami też fajnie, bo kijkami lepiej po ulicy niż, niż wiadomo po, w terenie. No ja biegam y, raczej płaskie i raczej przeszkodowe biegi, natomiast tu dzięki mojej Bognie y, zacząłem na kijach chodzić.
Od pierwszej edycji bieg szklarski ma charakter charytatywny. W tym roku zebraną kwotę w wysokości sześć tysięcy trzystu złotych przekazano na pomoc dla chorującego na rdzeniowy zanik mięśni Bartusia Przychockiego z Sandomierza.
Oprócz samej organizacji, oprócz zaangażowania mamy też uczestników z naszych firm, z naszej, z naszej grupy. Mamy osoby, które regularnie biegają, no i tutaj też się, też się oczywiście chcą, chcą pokazać. No i też coś takiego, co być może nie jest kojarzone z grupą N S G, Czyli również uczestnictwo w tym życiu społecznym, nie tylko od strony gospodarczej.